Cześć! Dzisiaj być może troszkę w inny sposób niż się spodziewaliście po tytule materiału, ale właśnie będziemy sobie rozmawiać tak jak prawdopodobnie większość serwisów amortyzacji właśnie się zaczyna, czyli od sięgnięcia do informacji, w moim przypadku na komputerze. I pokażę Wam pewne strony i sposoby szukania informacji, dzięki którym nawet jeśli macie jakkolwiek podstawowe zdolności warsztatowe, myślę, że ogarniecie każdą amortyzację, no przynajmniej z warsztatu Foxa, RockShoxa, no ale też innych, o czym będzie w dalszej części materiału. Zaczynajmy. I jesteśmy w oknie jakiejkolwiek przeglądarki. No to co? Zaczniemy sobie od Foxa. Stroną, na której będziemy szukać informacji, jest RideFox. I jesteśmy na stronie RideFox. Po lewej stronie wybieramy sobie menu. W tym menu przechodzimy do Akademii. Tutaj tak dodatkowo tylko Wam wspomnę, że naprawdę jest tutaj całkiem sporo ciekawych informacji odnośnie tego, jak działa, nie wiem, no tutaj na przykład Rebound, ale naprawdę dużo, dużo ciekawych informacji odnośnie Foxa tutaj znajdziecie. No i my tutaj do prawej strony tego górnego menu sobie przechodzimy i co mogłoby się wydawać logiczne, pasowałoby kliknąć serwis, ale my nie chcemy wysyłać do serwisu Foxa, a my potrzebujemy pomocy przy własnym serwisie, więc klikamy sobie Help. Jak mamy kliknięte Help, no to wyświetlają nam się kategorie, my przechodzimy do Bike. I jesteśmy na tej podstawowej stronie, do której pewnie często będziecie wracać, więc śmiało można sobie ją tutaj dodać do ulubionych. I już tłumaczę, co my tutaj widzimy. Jeśli widzimy na swoim widelcu bądź damperze czterocyfrowo-literowy kod, możemy sobie go tutaj wpisać i gdy wpiszemy ten kod, damy sobie Get Product Info i wyskoczą nam właściwie wszystkie informacje odnośnie tego produktu i serwis manuale i wszystkie poradniki, które mogłyby nas zainteresować. Jeśli nie mamy czterocyfrowego, a mamy serial number naszego produktu, to tak samo możemy sobie po numerze seryjnym wyszukać. Ale jeśli, nie wiem, macie zdarte naklejki albo po prostu jesteście tutaj z zwykłej ludzkiej ciekawości i nie macie żadnego produktu Foxa, to tutaj po prawej stronie w tych pomarańczowych chmurkach są procedury serwisowe i to je klikamy. Tutaj wyświetla nam się lista dosłownie wszystkiego, co znajdziemy, więc jeśli jakiś z produktów Foxa Was interesuje, a znacie go po nazwie, to śmiało możecie tu szukać. Mamy na przykład amortyzację tylną, dampery. Najczęściej będziecie tu wyszukiwać na przykład floata D P S.
Wejdźmy sobie w taki poradniczek i zobaczmy, co tu mamy. Oczywiście on jest aktualny dla modeli od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wcześniejsze niż dwa tysiące czternasty rok produkty niestety nie będą od Foxa miały takiego wsparcia. Więc wtedy szukamy albo nowszego modelu i próbujemy wydedukować, co jest nam potrzebne i jak ta procedura wygląda, no albo udajemy się do serwisu. No też trzecia opcja, najmniej korzystna najprawdopodobniej, ryzykujemy na własną rękę, ale często niestety kończy się to krytycznie. Więc przejdźmy do tego, co tutaj w takim poradniku widzimy. No tutaj mamy bardzo fajnie, bo mamy kody różnych zestawów, o-ringów, uszczelek, płynów, które do amortyzacji będą nam potrzebne. Poniżej mamy całą sekcję z narzędziami, które będą nam potrzebne. I ktoś mógłby już od razu powiedzieć: ej, ale ja przecież nie mam tego zestawu do pompowania, nie mam tej igły i tego nie zrobię. Spokojnie, cierpliwie. Pokazuję dzisiaj podstawy, jak szukać informacji. To, jak sobie w domowych warunkach za dwa trzy złote zrobić taką końcówkę do pompowania, będzie innym razem, więc subskrypcja i spokojnie czekamy. Ja przechodzę dalej do tych podstaw. Jak sobie to wszystko, co tutaj jest potrzebne do zrobienia tego dampera, znajdziemy, upewnimy się, że mamy, albo się dowiemy, że nie mamy i będziemy mogli wtedy kupić. Dodatkowo mamy te podstawowe takie, e, klucze, które, że tak powiem, w standardowym warsztacie pewnie da się znaleźć. Potem mamy informacje bezpieczeństwa, które Jezus Maria przynajmniej raz w życiu trzeba przeczytać, bo naprawdę są ludzie, którzy robią amortyzację od lat i dalej narażają się na śmierć w każdej chwili ze względu na swoją niewiedzę. Taka podstawowa informacja jak ciśnienie w komorze I F P, głębokości, na które powinniśmy osadzać tłok I F P w zależności od rozmiaru naszego dampera. Ok, i poniżej mamy zdjęcia i całą procedurę. Troszkę dam Wam bliżej, żebyście widzieli, jak ten opis wygląda. Mamy w zasadzie zdjęcie, opis tego, co powinniśmy zrobić. E, Jak sobie najedziemy na odpowiednie zdjęcie, no to ono nam się załaduje. Jeśli jakość tego zdjęcia jest dla nas niewystarczająca i chcemy lepszą jakość, to jak widzicie, mamy tutaj w pełnej jakości po kliknięciu ładowane zdjęcia. Można sobie te zdjęcia powiększać i naprawdę są wystarczającej jakości, żeby analizować strukturę podłogi w serwisie Foxa, więc korzystając ze zdjęcia rzućcie okiem, tak wygląda czterocyfrowy kod i tak właściwie krok po kroku sobie zjeżdżając na dół możemy sobie przepatrzyć, przeanalizować całą procedurę, zastanowić się, czy jesteśmy w stanie w ogóle ją wykonać. Tu mamy wszystko ładnie opisane, co jak co. Jak nie mamy jakichś kluczy, czyli na przykład klucza do odkręcania tłoka, to nie musimy tego robić przecież, nie? Możemy wymienić sam olej i na pewno to będzie zdrowsze niż nie wymienianie oleju, bo nie mogę odkręcić tłoka, nie?
Ale to już zostawimy. A my sobie patrzymy dalej. No i tutaj kończy nam się cała procedura serwisowa i ją sobie już zostawimy. Zobaczmy sobie jeszcze, co na przykład tutaj w zakresie widelców możemy zobaczyć. Często na przykład trzydziestka szóstka występuje, więc patrzymy sobie na widelce, uszczelki kurzowe, kąpiel olejowa i jak widzicie, ten temat na przykład został przez Foxa zrealizowany w formie wideo. Oglądnąć w formie wideo, tak samo jak zawsze na początku. I są informacje ostrzegające tutaj, i są wideo, i mamy klucze, jakie są potrzebne. I cała procedura bardzo ładnie przedstawiona. Niektórzy z Was mogą potrzebować prostszych rzeczy, czyli na przykład jak zamontować manetkę do Foxa, jak przeserwisować cartridge z widelca, jak sprężynę powietrzną na samym dole jest przeserwisować. Owszem, są też poradniki do transfera, ale tam bez kluczy serwisowych to się raczej nie pchajcie, bo to nie ma sensu. Ok, i klikając sobie tutaj pod help z powrotem na bike, spokojnie wrócimy sobie do tej wyjściowej strony, którą Wam pokazywałem. Tutaj jeśli macie coś starszego niż dwa tysiące czternasty rok, tak jak wspomniałem, to są jedyne informacje, jakie dostaniecie, czyli oleje, no i zwykłe instrukcje obsługi dla klientów. I od dwa tysiące czternastego roku oprócz wspomnianych i omówionych procedur serwisowych mamy jeszcze instrukcję obsługi, pierwsze od lewej i dużo, dużo więcej informacji jak listy części podzespołów i tak dalej, ale miało być o serwisie amortyzacji, więc o tym powiedziałem i przechodzimy sobie od razu do RockShoxa. I dlatego, że Rock SHOX jest pod władaniem SRAMa, wpisujemy sobie SRAM Service. Jak wpiszemy sobie SRAM Service, to pierwszą stroną od góry, która nam wyskoczy, no będzie oryginalna SRAMowska strona i tutaj będzie podkategoria Manual and Documents i właśnie w nią sobie wchodzimy. Jak ona nam się załaduje, to możemy sobie spokojnie tutaj grzebać, szukać wszystkich informacji odnośnie e, Avidów, SRAMowskich, Truvativa, różnych instrukcji obsługi i manuali do tych produktów, ale dzisiaj będzie o RockShoxu i pierwsze co robimy, to klikamy sobie Service Manual w menu u góry, dlatego że to one będą nas interesować. Jak już to mamy załadowane, to wybieramy sobie Rock SHOX, dlatego że to w amortyzacji będziemy przebierać. Możemy sobie wybrać język, jeśli w moim przypadku to jest angielski, ale może u Was lepiej posługujecie się językiem niemieckim. Wybierzcie sobie dogodny dla Was język, polskiego nie ma.
Jak sobie to wybraliśmy, to możemy sobie wybrać właściwie już z tego menu, tutaj Categories, możemy sobie wybrać amortyzator, który nas interesuje, bo na pewno będzie tu wylistowany. Powiedzmy, że wybierzemy sobie Pike'a. I zobaczymy sobie, co do Pike'a S R E M nam proponuje. Tutaj mamy różne manuale, mamy informacje o tokenach i tutaj na samym dole akurat mamy Pike and Revelation Service Manual English. I to z niego sobie skorzystamy pokazowo. Otworzy nam się plik P D F. Ja sobie troszkę przybliżę i zobaczmy, co tu jest. Mamy inf-, informacje jak w Foxie o bezpieczeństwie i naprawdę okulary to jest pierwsza rzecz. Jeśli nie macie, to nie bierzcie się za amortyzację, jakiekolwiek okulary ochronne. Oczywiście u góry był spis treści. Mamy podstawowe informacje, jeśli nawet robicie amortyzację od lat, a takiego rockshockowego poradnika nigdy nie widzieliście, to sobie to przeczytajcie, można się naprawdę paru ciekawych informacji dowiedzieć na temat tego, czego używać, jak używać i co robić. Ponownie, jak w Foxie, prawie że na samej górze zestawy, w tym przypadku uszczelek, które byłyby nam przydatne. Mamy różne płyny, klucze i wszystko, co by nam się przydało. Dalej, bardzo fajnie wylistowane newtonometry, czyli co z jaką siłą dokręcamy, dlatego że jeśli robiliśmy jakąkolwiek amortyzację pięćdziesiąt razy, to zawsze tego newtonometru możemy sobie zapomnieć, na jaką siłę go nakręcić, więc łatwo sobie to odnaleźć, tylko rzucić w to oczkiem. Dalej, oleje i czym zalewać, o jakiej gęstości. Bardzo fajne w RockShoxu. Rysunki techniczne, które naprawdę dają pojęcie i pozwalają zrozumieć, jak ten amortyzator w pełni działa. I po rysunkach technicznych przechodzimy do serwisowania amortyzacji i tutaj znów krok po kroku wyjaśnione ze zdjęciami jest odnośnie RockShoxa jedna kwestia, że jeśli czegoś nie widzicie na zdjęciu, no to to jest P D F. Na ile sobie powiększycie dokument, na tyle sobie go powiększycie, ale już tego zdjęcia w jakiejś tam pełnej rozdzielczości nie odtworzycie, no jednak Fox tamtym swoim formatem wygrywa pod tym względem. Bardzo fajnie zrobione odnośniki, które pozwalają nam się przenieść do interesującego nas serwisu. Wszystko bardzo fajnie opisane, co jak zrobić, my sobie zejdziemy w dół, więc naprawdę spokojnie, jeśli mamy umiejętności i narzędzia, da się spokojnie to zrobić w domu. Zostawmy sobie na chwilę Pike'a i rzućmy okiem na jedną rzecz. Przefiltrowaliśmy sobie informacje, tu jest druga strona o Pike'u i to właściwie są wszystkie dokumenty, które znajdują się na tej sremowskiej stronie, ja to nazywam nowej, chociaż ona już taka nowa nie jest. Zwróćcie uwagę, że po prawej stronie górnego menu mamy coś takiego jak Service Archive. I jak sobie w te Service Archive wejdziemy, to wyświetla nam się stara strona, na której być może część z Was spędziła wiele, wiele godzin. Tutaj mamy sekcję RockShoxa i jeśli szukamy czegoś starszego niż tak mi się przynajmniej wydaje, dwa tysiące dziewiętnasty rok, to znajdziemy na tej stronie. Bo przykładowo, wejdźmy sobie znów w widelce, znajdźmy sobie szybko Pike'a i jak kliknęliśmy sobie Pike, przejdźmy sobie na ostatnią ósmą stronę, to tutaj mamy jeszcze do starego Pike'a z dwa tysiące czternastego roku informację, jak to serwisować. Dokładnie w tej samej formie, więc nie będę tego analizował tutaj, ale chodzi mi o to, że starsze pozycje, których na tej nowej stronie przynajmniej zauważyłem, często się pokrywają oczywiście, ale nie wszystkie na nowej stronie są, znajdziemy na tym service archive sram kropka com. Damy sobie, no przecież nie Forks, możemy sobie zaznaczyć RockShox i damy sobie Monarcha na przykład. I tak samo, jak tutaj sobie wyszukamy, będzie Monarch, rocznik dwa tysiące czternasty, to mamy znów fajny rysunek techniczny pokazujący co i jak, cały opis procedury, no tutaj się nie będziemy zagłębiać. Natomiast jeśli wrócimy sobie do nowej strony, no to na temat Monarcha ostatnie dokumenty będą z dwa tysiące szesnastego roku. Jeśli macie coś nowszego, szukacie na nowej stronie, jeśli coś starszego, szukacie sobie w archiwach. To tyle jeśli chodzi o RockShoxa, bo tutaj myślę, że nie ma się co rozgadywać. Pokazałem Wam gdzie, jak, czego szukać. Jeśli macie inny model, to sobie go po prostu wyszukajcie w tych listach. Jeśli nie możecie czegoś znaleźć albo jakiegoś konkretnego dampera, modelu, rodzaju, to wybierajcie jakiś inny produkt z tej rodziny. Jeśli to jest jakaś super dziwna wersja Monarcha, które, do którego poradnika nie możecie sobie znaleźć, to spróbujcie popatrzeć na inną procedurę od innego Monarcha. Być może one wyglądają identycznie, być może to są te same modele, tylko różnie opisane na różnych rynkach. Różnie opisane różne modele mogą po prostu mieć jeden manual do siebie i wtedy spokojnie jesteście w stanie sobie do-, poradzić. Ok. Obiecałem też, że będzie nie tylko o Foxie, RockShoxu, ale też o różnych innych rzeczach. No oczywiście Fox, RockShox są największymi graczami, więc mogą sobie pozwolić wydać pieniądze, żeby ktoś dla nich zrobił takie poradniki, zrobił dobre zdjęcia. M-, są w stanie poświęcić na to czas. Nie każdy ma takie możliwości, więc musimy się posiłkować tym, co znajdziemy na temat różnych innych amortyzatorów w sieci. I tak przykładowo wejdźmy sobie coś ekwilibrystycznego na warsztat, na przykład Leftiego.
Niech będzie Lefty. Co sobie wpisujemy, żeby znaleźć coś o Lefty? Jeśli to jest ekwilibrystyka, to naprawdę szukajcie od razu po angielsku. No, publika angielska jest dużo większa i większe prawdopodobieństwo, że ktoś po angielsku to zrobił niż my Polacy. Ja tutaj sobie wyszukiwałem, jak widzicie, dwustugodzinny serwis i pierwsze, co nam się wyświetla, no to być może bardzo często wyświetlany filmik na temat pięćdziesięciogodzinnego serwisu. No, was interesują materiały pewnie wideo, bo jeśli chodzi o strony internetowe albo jakieś fora, już przeglądnęliście i nic tam nie ma. Bo też naprawdę pierwsze, gdzie szukamy, to są fora, dlatego że tam naprawdę ludzie grzebią w niesamowitym stopniu w amortyzacji we wszystkich podzespołach rowerowych, więc na forach da się dużo znaleźć. I patrzcie, co się dzieje, jak klikniemy sobie wideo. Nigdzie nie ma materiału na temat dwustugodzinnego serwisu Lefciaka. I możemy sobie klikać dalej i coraz bardziej odchodzimy od tematu rowerowego i nie znaleźlibyśmy tego w ten sposób. Ale możemy sobie też zrobić w ten sposób, że, że ten sam tekst wpiszemy sobie w YouTube. I tutaj jak już sobie wyszukamy to w YouTube, to zwróćcie uwagę, oczywiście ja wiem, że tak jest, bo sam zrobiłem film na temat Leftiego i mój jest na trzeciej pozycji. Możemy sobie znaleźć dużo więcej materiałów, które nas interesują, niż przez wyszukiwarkę Google, która szuka w całej sieci. Niejednokrotnie różne amortyzatory, różne podzespoły, różne części będą się tak samo nazywać jak jakieś inne narzędzia niezwiązane z rowerówką i w całej ogólnie sieci będzie dużo ciężej to wyszukać. To taki jeden przykład, że na YouTubie jest po prostu łatwiej coś znaleźć. No i jak sobie wpiszemy command post. To są w ogóle niezwiązane rzeczy z sztycą regulowaną od speca. Możemy sobie dać serwis i rzeczywiście są tam różne materiały, które będą dotyczyć być może tej sztycy, ale jeśli ten sam tekst wpiszecie sobie w YouTubie, jest dużo większe prawdopodobieństwo, że wyskoczy wam jakiś być może film z małą ilością wyświetleń, ale który dotyka dokładnie waszego problemu. Więc w ten sposób myślę, że warto szukać, bo niejednokrotnie przecież macie problemy ze znalezieniem rozwiązania do problemu, który właśnie bardzo rzadko wystąpił, więc takie szukanie bardzo popularnych materiałów na ten temat no jest stratą czasu. Jest jeszcze jedna rzecz. Jeśli szukacie na YouTubie, to nie bójcie się filmików z tytułami pisanymi cyrylicą, dlatego że rosyjskie filmiki na temat serwisu amortyzacji i tym podobnie są naprawdę, naprawdę mega pomocne. Oczywiście to wynika z jakichś tam uwarunkowań takich, że tak powiem, naturalnych, bo po prostu w Rosji pewne podzespoły, części, klucze są ciężko dostępne i oni muszą sami kombinować, sami serwisować, sami załatwiać. No, utrudniony dostęp do usługi powoduje kreatywność osób, które jeżdżą na rowerach i naprawdę ta rosyjska część YouTube'a jest bardzo bogata w takie domowe sposoby na serwis wszelkich rzeczy, więc też polecam szukać tam, a żeby znaleźć takie materiały, to dużo łatwiej jest szukać w wyszukiwarce YouTube'a niż w goglach, dlatego że no, chyba że znacie cyrylicę, to polecam. Okej. I to tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe rady na temat szukania informacji dotyczących amortyzacji i szukania ogólnie poradników na temat robienia amortyzacji, którą naprawdę da się robić w domu. Jeśli chodzi o Foxa, to tak jak mówiłem, subskrybujcie, w przyszłości będzie więcej na temat pełnych serwisów amortyzacji Foxa razem z komorą I F P i również myślę, że zrobię coś tam na temat tego, jak to robić w domu. Jeśli macie jakieś swoje sprawdzone strony, sposoby, to wrzućcie je w komentarzach, troszkę się powymieniajmy informacjami, bo na pewno każdy ma jakieś tam przez lata wypracowane swoje sposoby, więc chętnie zobaczę, z czego wy korzystacie. I z mojej strony na temat takiego podstawowego szukania informacji to tyle. Proponuję rozważyć subskrypcję, bo być może materiał na temat, który Was interesuje, będzie dopiero w przyszłości, bo tak jak na przykład w tamtym kartoniku jest pełno jeszcze rzeczy z AliExpress, które zamierzam recenzować i zobaczyć, czy w ogóle warto wydawać pieniądze na narzędzia z Chin. To wszystko będzie. Cliniac Bike już dawno o tym zrobił materiał, a ja po prostu się nie mogę zebrać, bo nagrywam coś innego. Także finalnie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie i do następnego. Cześć!